Witajcie na kanale wojwachbricks, a dzisiaj pokażę Wam pierwszą z dwóch nowości na sierpień 2022, oczywiście jeśli chodzi o serię Technic. I jest to Airbus H175, helikopter ratunkowy. Jest to drugi w tym roku zestaw wyposażony w silnik, posiada 2001 elementów i kosztuje 999 zł i 99 groszy. Ale ponieważ jest on od razu, od samego początku w szerokiej sprzedaży, już w tej chwili, nawet przedpremierowo, możecie go sobie zamówić za kwotę około 720-750 zł. Na pudełku możemy zobaczyć, jak wygląda prawdziwy helikopter, na podstawie którego został zaprojektowany ten zestaw, jak również mamy też kilka informacji, kilka danych odnośnie jego możliwości, osiągów. Na pudełku możemy też zobaczyć, jakie funkcje będzie miał nasz helikopter. Pierwsze dwa zdjęcia są oznaczone silniczkiem, który będzie nam wprawiał w ruch te pierwsze funkcje, czyli tutaj widzimy dwie prędkości, jeśli chodzi o śmigła. Mamy wysuwaną wyciągarkę, chowane i wysuwane koła. No i mamy też informacje o opcjach, którymi możemy sterować ręcznie, ale oczywiście szczegółowo przyjrzymy się nim w trakcie budowania, jak również później po zbudowaniu sprawdzimy sobie, jak one działają. To otwórzmy pudełko, zobaczymy, co znajdziemy w środku. I w środku znajdziemy 16 ponumerowanych woreczków z klockami. Mamy dodatkowy woreczek tutaj z płatami wirnika. Mamy oczywiście silnik. Tutaj zapewne jest pojemnik na baterię. Dokładnie. No i mamy zapakowaną na sztywno, to jest na pewno na plus, instrukcję. I rozpakujmy ją. I mamy tutaj dosyć grubą instrukcję. Zobaczmy, ile ma kroków. 746. Zaraz na oddzielnym kadrze sobie zajrzymy bardziej dokładnie do tej instrukcji. No i mamy jeszcze dodatkowo taki oto blankiet O, tak nie odbija światło. Blankiet nalepek. A jeszcze wysunęły mi się jedne. Jeszcze tutaj mamy. I z tego co widzę, to jest... Tak, to są transparentne naklejki, czyli mamy jeszcze jeden dodatkowy blankiet. To zajrzę może, bo jeszcze może coś umknęło. Nie, to by było już wszystko. I zajrzyjmy do instrukcji. Etapów budowania będzie 5, tak jak widzicie. Tu już zdjęć nie ma. Zobaczmy, czy na końcu może coś jeszcze znajdziemy. Ok. Tutaj mamy to, co już mieliśmy, te zdjęcia na pudełku informujące o tych wszystkich funkcjach. No i tutaj mamy bardzo fajnie zestawiony oryginał z śmigłowcem z klocków Lego. No i dalej już mamy wykaz elementów. Także zabieram się za budowanie i za chwilę, zaraz zobaczę, po którym etapie do Was wrócę, żeby omówić już trochę mechaniki. I jestem już po pierwszym etapie budowania. W pierwszym etapie konstruujemy cały mechanizm wysuwania i chowania podwozia. Tutaj widzicie przednie koła, tutaj tylne, to wszystko jest razem połączone. Cała konstrukcja opiera się głównie na klockach, które są połączone pinami i małymi, krótkimi akslami i funkcjonuje to wszystko w ten właśnie sposób. Pokażę Wam ze wszystkich stron, jeszcze od spodu. I jak widzicie, zamocowany mamy już pojemnik na baterię. Będzie on pod spodem z bardzo prostym dostępem, gdzie zawsze będziemy mogli w każdej chwili te baterie sobie wymienić bez potrzeby rozbierania tego zestawu, tak jak to bywa w niektórych modelach. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o pierwszy etap i przechodzę już do drugiego. I jestem już po drugim etapie budowania. W drugim etapie konstruujemy mechanizm, za pomocą którego będziemy mogli zmieniać nachylenie górnego wirnika, czyli tutaj tego naszego górnego śmigła. Jest to funkcja ręczna, czyli nie będzie podłączona do silnika, a sterowanie odbywa się za pomocą drążka tutaj w kabinie pilota. I to, co jest bardzo fajne, to jest to, że drążek działa w każdej płaszczyźnie, czyli prawo, lewo, przód, tył, po skosie, czyli możemy robić okrężne ruchy i to śmigło rzeczywiście powinno nam zmieniać kąt tutaj bardzo płynnie.
I jestem już pod koniec trzeciego etapu, dokładnie na 423 kroku, tuż przed wpięciem całego tego modułu z silnikiem do helikoptera. Ale zanim to zrobię, chcę Wam pokazać, jak wyglądają te bebechy. I jeśli chodzi o kwestię tych przekładni wszystkich, bo mamy trzy funkcje, czyli szybkie i wolne obroty śmigła, mamy wyciągarkę i mamy wysuwanie i chowanie podwozia. Tutaj, jak widzicie, mamy te trzy przekładnie, pierwszą, drugą i tam pod spodem trzecią. Działa ona jak wszystkie poprzednie, które widzieliście przy zmianie funkcji na poprzednich zestawach, które Wam pokazywałem, czyli po prostu kwestia zasklepienia z odpowiednim kołem zębatym i wtedy moc jest przerzucana na konkretną funkcję. Tutaj włączamy sobie silnik, w tej chwili nie mamy włączonej żadnej opcji. Tutaj mamy z kolei wyjście na śmigło i jak włączymy sobie wolne obroty, to kręci się, jak widzicie, dosyć wolno i przerzucenie na szybkie obroty. Widać różnicę. To, co jest bardzo fajne, to to, że również mamy przerzucenie mocy na silniki. Bardzo fajna rzecz. I teraz z kolei sprawdźmy sobie kolejną opcję, czyli tutaj przejście na wyciągarkę. Widzicie, że już tutaj automatycznie wyciągarka nam będzie działała. Możemy wciągać i rozwijać linę. Jeśli chodzi z kolei o wysuwanie podwozia, to tutaj mamy ten wysięgnik. W momencie jak go włączymy, to on nam się wysuwa albo chowa. On będzie połączony tutaj z tą częścią, o tutaj w tym miejscu, i automatycznie jak będzie się wysuwać bądź chować, będzie nam wysuwał bądź chował podwozie. Więc tak wyglądają te bebechy. I skończyłem właśnie trzeci etap budowania. Zaraz po tym jak wpiąłem silnik, zostały mi tylko i wyłącznie tutaj podpięcie tych zaczepów do wirnika. I teraz możecie zobaczyć, jak już po podpięciu tym sterem możemy sobie zmieniać tutaj to położenie. I w czwartym etapie z kolei między innymi budujemy ogon z opcją wyprowadzenia tylnego śmigła tutaj w tym miejscu. Tutaj widzicie ten mechanizm cały. On tu przechodzi przez cały ogon i w tej chwili będę go wpinać tutaj w tym miejscu i automatycznie mamy już połączenie I dzięki temu będzie wyprowadzona moc również na tylne śmigło. I helikopter ratunkowy Airbus jest już gotowy. Tak oto się prezentuje. Ma 72 cm długości, 24 cm wysokości. I jeśli chodzi o zestawy tegoroczne, to ten przyniósł mi najwięcej satysfakcji, jeśli chodzi o proces budowania. Zapewne dzięki temu, że jest mnogość i różnorodność mechanizmów. I na początek sprawdźmy sobie, jak będzie działała jego podstawowa funkcja, czyli wirniki. Włączamy silnik i najpierw włączymy śmigła w opcji wolnej i teraz w opcji szybkiej. A teraz zobaczmy sobie, jak działa wyciągarka. I teraz sobie zwinmy. No i ostatnia funkcja sterowana silnikiem, czyli wysuwanie i chowanie kół. I teraz przejdźmy sobie do funkcji ręcznych. Otwieranie drzwi już widzieliście. Z jednej i z drugiej strony one się otwierają. I dodatkowo z jednej i z drugiej strony mamy również przesuwane drzwi. I zajrzyjmy sobie do kabiny pilotów. Tutaj widzicie dosyć spory panel z zegarami. No i oczywiście mamy drążki, za pomocą których, tak jak już widzieliście, można sterować nachyleniem płatów wirnika. Oprócz tego głównego drążka, którym zmieniamy sobie nachylenie wirnika, mamy tutaj drugi drążek, którym możemy zmieniać nachylenie płatów śmigła. O, w ten sposób.
Tu mamy też wyprowadzenie na zewnątrz. Dodatkowo możemy rozsunąć te dwie górne części w ten sposób i zajrzeć sobie, jak pracuje silnik, jak pracuje wirnik. Bardzo fajna opcja, na pewno jest to duży plus. Podsumowując, moim zdaniem najciekawszy zestaw wydany w 2022, jak do tej pory. Jeszcze trochę czasu do końca roku zostało, więc może jeszcze LEGO nas czymś ciekawym zaskoczy. Najciekawszy i pod względem mnogości i różnorodności funkcji, mechanizmów, to, że daje mnóstwo satysfakcji, jeśli chodzi o proces budowania, ponieważ na żadnym etapie nie ma nudy, w każdym etapie budujemy jakieś mechanizmy. Bardzo dobre wrażenie zrobił na mnie ten śmigłowiec. No i oczywiście cena tutaj moim zdaniem też jest adekwatna do tego, co dostajemy. Oczywiście mówię o cenie nie na oficjalnej stronie LEGO, tylko mówię już o portalach popularnych, na których możemy ten śmigłowiec zakupić w kwocie lekko ponad 700 zł. No i jeśli chodzi o śmigłowiec ratunkowy Airbus, to by było na tyle. Zapraszam na swojego Instagrama, gdzie będzie można zobaczyć kilka zdjęć, zbliżeń. No i cóż, do zobaczenia na kolejnej recenzji.